Gram sobie w Steal a Brainrot i zobaczcie, admin napisał do mnie: cześć Pimpek, chciałbyś dostać ode mnie swoją własną bazę, ale zaraz, jak to, ja już mam taką super bazę, o jaką bazę mu chodzi?
Ej. Właśnie nie wiem, ale widzę te wiadomości. Ty przecież masz jakąś bazę, może on ci da najlepsze brainroty.
No właśnie nie wiem i on tu pisze, że będzie cała czerwona twojego ulubionego koloru.
<gasps>
Jak to? To jest niemożliwe, przecież ta baza jest teraz taka normalna, jak on chce, żebym miał czerwoną?
Ty nawet tak nie mów, ja bym chciał niebieską, bo to jest mój kolor.
Tylko żebym ci ją dał, musisz mieć same czerwone brainroty. Zaraz, ja czegoś nie rozumiem. Ja już mam jakieś czerwone brainroty, jak ten Los Chicle teraz i nawet, o, tutaj jest jakiś czerwony brainrot, to powinno chyba wystarczyć. Ale nie takie, tylko z eventu Bloodrot czerwony. A, już rozumiem, czyli chodzi mu na przykład o taki Bloodrot Treco Turbo, bo one są czerwone brainroty.
Tylko jak ty chcesz je zdobyć? Przecież nie ma tego eventu z czerwonym księżycem, nie uda ci się tego zrobić.
No tak, nie dostaniemy tych Bloodrot Brainrotów.
Mhm.
Jak ja mam w takim razie wypełnić tą całą bazę? Nie martw się, jestem adminem, więc dostaniesz ode mnie ten event w prezencie. O czym on w ogóle mówi? Przecież tutaj na razie nie ma tego eventu. I on nas chyba oszukuje, to nie jest prawda.
No właśnie, adminie, prosimy cię o ten event, bo inaczej Pimpek tego nie zrobi. Ale chwileczkę, ty, pokazał się chyba ten event.
Tak, to jest ten czerwony księżyc. I chwila, powinny teraz wychodzić. Wow, czerwone brainroty, ale super!
No tak, i mamy ich tutaj pełno, ale zobacz, co ja mam w mojej bazie. Mam ich tutaj jeszcze więcej.
O, ty też masz jakieś czerwone brainroty, ale chwila. Ja w mojej bazie mam też takie normalne brainroty, nie tylko czerwone. Co ja muszę z nimi zrobić? Nie gadaj, że muszę je sprzedać.
Ale on napisał, że niestety nie możesz mieć innych brainrotów niż Bloodrot.
Więc sprzedaj je lub rozdaj komuś, bo inaczej czerwonej bazy nie dostaniesz. Nie, no to w takim razie sorry, ale muszę zacząć sprzedawać wszystkie moje brainroty.
No poczekaj, przecież masz kolegę, czyli mnie, Luczka, możesz mi oddać te gararam mararam albo chicle teraz malutkie, bo ja Pimpek je przechowam.
Jak to w sumie możemy się wymienić?
Tak.
Ja muszę mieć tylko takie Brodro, takie Treco Turbo, a nawet na górze jakieś widziałem. O, Girafa Celeste mam Bloodrot. Ale niestety te Los Hotspots muszę sprzedać, bo one są normalne i tego Mateo też.
O, nie! No weź, no mówiłem ci, żebyś mi je dał, ja mam dużo miejsca w mojej bazie, mam tyle lebirfów, a zobacz, jakbyś mi je dał, to wtedy ja może bym ci pomógł i dał na przykład mojego tralalero, tralala.
O, on jest taki Bloodrot! Ej, ja go naprawdę potrzebuję, to czekaj, może się wymienimy, bo ja muszę mieć całą bazę w tych Bloodrotach.
O.
A ty tak ich nie potrzebujesz.
Aha.
Weź sobie szybko tego nuklearno dinozauro i przenoś to, bo ja za chwileczkę serio to wszystko zacznę usuwać.
No poczekaj, przecież ten event jeszcze trwa dużo czasu, więc na pewno nam się uda uzbierać tą bazę, a ja przechowam te brainrociki.
No to niech ci będzie, a ja w takim razie zamienię tutaj te wszystkie brainroty Bloodrot, które są na górze i przeniosę je tutaj na dole. Bo ja chcę mieć jak najlepsze te Bloodroty, a na trzecim miejscu w bazie ty tutaj jest, sorry, Espresso Signore to muszę sprzedać, ale za to Chicletera Bicicletera jest taka czerwona. O tak, muszę ją teraz dać tutaj na sam dół i nie zabieraj mi jej, bo ona jest Bloodrot, a ja potrzebuję całej czerwonej bazy.
Ale ja nie rozumiem, czemu ty się mnie nie słuchasz. Zobacz, ja na przykład wezmę te brainroty, które masz na dole i będą bezpieczne u mnie w bazie, więc dawaj ty może pójdź na linię, bo zobacz, jest jakiś cappuccino assassino, tutaj taki bloodrot.
I w sumie tutaj są same Bloodrot przedmioty i takie brainroty. Dawaj mi go! Ja go muszę wziąć, tylko wiesz czego się obawiam? Że te Bloodroty są super słabe, a ja bym potrzebował czegoś lepszego. Moja baza musi być czerwona. A czekaj, skąd ty masz Bloodrot Lawakę Saturną Saturnitę? Chyba mi ją dasz.
No dobra, możesz sobie wziąć. Tak normalnie to bym ci tego nie dał, ale admin na nas patrzy i wiesz co, ja po prostu patrzyłem na linię i zobacz, ej, tam wyszły jakieś Los Tralaleritos.
Jakim cudem one są nawet Bloodrot? A my nie mamy takiego dużego szczęścia. Ej, dobra, to może się naprawdę udać, ale chwila, Luczek, przenoś szybko te brainroty do twojej bazy, bo ja serio zaraz sprzedam tego nuklearno dinozauro, jak go nie przeniesiesz.
Aha. No nie, dobra, kliknij, że nie sprzedajesz, bo inaczej się obrazimy. A ja już wszystko biorę spokojnie. U mnie w bazie na pewno to będzie bezpieczne.
Ja już zabrałem tutaj parę takich Bloodrot brainrotów, ale one nie są dobre. A chwila, czy mi się wydawało, ty na drugim piętrze miałeś Bulbarolli Luli Lolli? No nie, czemu ty masz takie słabe Bloodroty? Ty powinieneś mieć jakiegoś sekreta, co jak ja nie dostanę tej czerwonej bazy przez ciebie?
W sumie zobacz, ta czerwona baza jest cała wypełniona właśnie na czerwony kolor i to jest ten twój ulubiony.
Tak, musimy jeszcze wypełnić ją tutaj, z drugiej strony, na drugim piętrze. Ale wiesz, czego tej bazie tak naprawdę brakuje? Tylko w środku dodać takie przedmioty z Pimpek Shopu, jak na przykład moją maskoteczkę, a nawet koszulkę. Wtedy to by naprawdę dobrze pasowało. Ale dobra, otworzę ci bazę, żebyś mógł tutaj wchodzić i ja muszę wejść tutaj na linię.
O.
No nie, te brainroty są zbyt słabe, ja potrzebuję czegoś lepszego. Bo nawet admin napisał, zapomniałem ci powiedzieć, że musisz mieć same najlepsze brainroty, a nie jakieś słabe, czyli nie mogę brać tych najgorszych z linii.
I musimy chyba usunąć jakieś z twojej bazy, bo ty ode mnie wziąłeś jakieś słabe.
Tak, mam ich bardzo dużo takich słabych, ale jak ja mam wziąć jakiekolwiek lepsze, jak mi żadne nie wypadają?
No czekaj, może postoimy troszkę dłużej na linii i na pewno coś będzie, tak mi się wydaje. I czekaj, patrz, co się zrobiło tutaj w tle!
Nie wierzę w to, to chyba jest sprawka tego admina.
Ej, to...
Dziękujemy ci, adminie. On mi dał takiego brainrota, żebym ja go sobie zabrał. Ale czekaj, czy mi się wydaje? O nie, Luczek, teraz przesadziłeś. Sorry, dałem ci możliwość, że możesz sobie wziąć moje brainroty. Ale ty chyba zapomniałeś wziąć tego Grapini Medusini. Sorry, ale muszę go teraz sprzedać.
Nie! Co ty zrobiłeś? Przecież to był dobry brainrot. Moglibyśmy go jeszcze użyć i coś z nim porobić.
Ale mnie to nie obchodzi, ja chcę tutaj zdobyć jakieś lepsze.
O.
I czekaj, czemu tutaj jest 6, 7 Bloodrot, ale my mamy farta!
Fuj, przecież on jest zawsze niebieskiego koloru, a taki kolor do niego nie pasuje.
Jak to nie pasuje, ten kolor jest najlepszy i za chwileczkę będę mieć czerwoną bazę.
O, nie.
Ej, a może Luczek, ty też będziesz mieć swoją bazę, taką czerwoną, tylko musisz ją wypełnić tymi Bloodrot Brainrotami.
W życiu ja chcę mieć niebieską bazę i będę coś takiego miał, a zobacz, co jest tutaj na linii.
Ej, czemu to jest Bloodrot Strawberry Elephant?
Tak!
To w sumie wygląda bardzo normalnie i chwila, czemu ty go zabrałeś do siebie?
Bo ja też chcę mieć chyba jakiegoś brainrocika, zresztą on mi się bardzo podoba, ten słonik.
Ale czekaj, czekaj, obiecaliśmy sobie, że to ja będę brać wszystkie Bloodroty i wiesz co, sorry, ale o, nie mogę ci pozwolić, żebyś go wziął!
Aha. A masz! Ała, czemu ty mi normalnie to kradniesz? Zamykam tą bazę i już mi nie wyjdziesz!
No proszę cię, weź, potem ci oddam, jak moja baza się zmieni, tylko ja muszę mieć same Bloodroty, no bo admin mnie prosił.
No nie, no nie pozwolę ci na to, więc lepiej mi nie uciekaj, ale czekaj. Ty przecież możesz przechodzić! Nie, ja mam tutaj wejście dla kolegów, no nie, Pimpek, weź mi to oddaj.
No i co? Ej, dobra, oddam ci, ale później. Najpierw muszę wypełnić całą moją bazę czerwonymi brainrotami. Chwila, czy mi się wydaje, czemu tutaj wychodzą dwa lucky bloki Bloodrot?
Ty, może z niego coś dobrego wyleci, dawaj, są trzy tutaj nawet.
Ej, w sumie ja bym je otworzył, bo skoro jest ten event Bloodrot, to Lucky Bloki też powinny nam dropić takiego Bloodrot Brainrota, co nie?
Uuu. Tak, tak.
Czy mi się wydaje?
Pewnie, że tak, tylko trochę głupio, że będzie te czerwone brainroty, ale to by się przydadzą. Tutaj na dole jest jeden.
Tak, widzę go i czekaj, teraz go otworzę. Proszę, żeby wyleciał mi najlepszy Bloodrot, jaki tylko może być.
Bum!
I czekaj, spaghetti toaleti, no nie, wypadł mi ten, ale on też nie jest zły.
O. Ja bym chciał na przykład Sok Sekola, żeby był, albo spaghetti toalety. I nie, to jest kolejny taki niezbyt dobry brainrot, ale czekaj, gdzieś tutaj powinieneś mieć jeszcze jednego Lucky Blocka.
On może jest na dole, albo chwila, ty mi go ukradłeś, no nie, gdzie on jest?
A? Ty chyba nie miałeś pieniążków, lepiej się ogarnij, bo za chwilę nic nie dostaniemy.
No ja nie wierzę, ale czekaj, mam już tutaj dwa piętra w bazie.
Mhm.
Co prawda niektóre te brainroty nie są jakieś dobre, ale potrzebuję jeszcze raz, dwa, trzy, sześć brainrotów i będę mieć czerwoną bazę.
Uuu. Ty to dawaj tutaj na linii. Ej, ja tutaj coś widzę, patrz, co wyszło, tralaledon taki.
Ej, zaraz, czy to jest w ogóle możliwe? Wow, Dawaj mi to, dziękujemy ci, adminie, to wszystko jego sprawka. I ja dobra, co jakbym teraz wypełnił to takimi słabymi brainrotami? I czekaj, nie gadaj, dobra. Admin serio się chyba z nami bawi, bo teraz wypadł mi Dragon Cannelloni.
Ty, ale on jest ładny i nawet fajnie tak zionie tym ogniem, to mi się podoba.
Ja też to bardzo lubię, ale czekaj, o, chyba zaraz mi się skończy miejsce w mojej bazie, bo już nawet nie mogę wziąć chyba tego Fluri Flura. Czy to oznacza, że mam całą czerwoną bazę i powinna mi się teraz zamienić na czerwoną?
Chyba powinieneś spytać się admina i do niego coś powiedzieć.
No tak, bo mam tutaj jeszcze jedno miejsce i tu, ale te brainroty właśnie sobie tutaj przychodzą i mam już je wszystkie.
Uhu.
Adminie, zobacz, mam całą czerwoną bazę Bloodrot. Czy to oznacza, że dostanę teraz moją własną bazę?
Tak, i zobacz, co napisał admin. Tak, udało ci się wejść do bazy Luczka i dam ci własną czerwoną bazę.
Jak to, czyli muszę po prostu wejść tutaj i co, moja baza nagle stanie się czerwona? Coś w to nie wierzę.
Tylko nie możesz się patrzeć. Ej, ja to widzę. Ej, Pimpek, to będzie niezła niespodzianka dla ciebie. Dobra, nie odwracaj się za siebie, bo naprawdę się przerazisz.
Ej, zaraz, jak to? Mam swoją czerwoną bazę! Ale chwila, ja nawet nie zebrałem jakoś mega dużo brainrotów.
Wow.
Jakim cudem wszystko jest takie czerwone na dole i nawet na tym drugim piętrze!
Weź mnie tutaj wpuść, bo nie mogę wejść, a nigdy nie dotykałem takiej czerwonej blazy brudru.
Sorry, Luczek, ale nie mogę ci pozwolić na nią wejść i już nikt nie wejdzie do mojej bazy, bo ona jest najlepsza na świecie!
O.